Witajcie! Dzisiaj w kolejnym odcinku testowania farb akwarelowych pokażę Wam nowość, o której wspominałam przy okazji zestawu z Actiona, czyli farby metalicznie ręcznie robione. Akurat te farbki robi Natalia Nowakowska, która jest u nas na grupie Inżynieria Akwarelowa oraz na wielu innych grupach akwarelowych. Całkiem możliwe, że już ją poznaliście. Jak widzicie, kostki nie są duże, to są takie półkosteczki. I one nie mają nazw jako takich, mają numerki. Dlatego tutaj mamy wszystko opisane numerami. Półkostki są bardzo pełne, widzicie? O, nie widzicie? Czekajcie. Tak będzie lepiej widać. Widzicie, nalane po same brzegi. Nieoszukane. Z tego co wiem, to Natalia sprzedaje chyba w okolicy 15 czy 20 zł za taką półkostkę. Są one w 100% ręcznie robione. A jak się sprawdzą, zobaczymy. Ja już oglądałam na boku. Zobaczymy, jak będą wyglądały tutaj na teście. Standardowo dwa papiery, 70% bawełna Bejrut, jak do testu każdych farb. I czarny, no niestety z Actiona, bo innego nie miałam. To może bez zbędnej zwłoki, tylko teraz będziemy robić jednocześnie jeden i drugi kartonik. Powinniście wszystko widzieć. Zaczynamy. Zwilżymy sobie najpierw to, co się nazywa 7, czyli taką mocno złotą. A jeszcze je wszystkie trochę zakropię. Niech one się już aktywują. Ok. I odrobinę na papier. Tak, żeby nie było bardzo mokro, ale mimo wszystko troszkę tej wody tutaj było. Zobaczyć, czy cokolwiek nam płynie. Z tymi ręcznie robionymi akwarelami też bywa różnie, bo jak to mówią, robić każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej. Niektórzy używają kiepskich pigmentów, niektórzy używają lepszych. O, tutaj już widzę, że na pewno nabrało się lepiej niż z tego zestawu z Actiona.
Wygląda na bardziej napigmentowany. A co wyjdzie? No zobaczymy. Na białym papierze jak na razie dosyć delikatnie. Pamiętajcie też, żeby tych metalicznych farb nadmiernie nie rozwadniać, bo one jak są zbyt rozwodnione, to są bardzo, bardzo słabe. Ja chyba dałam trochę za dużo wody do nich, ale zobaczymy. Pozakrapiam tutaj też i przekonamy się, jak to będzie potem wyglądało. Mogę też spróbować jakimś takim suchszym pędzlem położyć trochę, tylko czekajcie, dajcie mi znaleźć pędzel odpowiedni. O, jak na złość teraz są wszystkie grubsze, może ten. Ok. Czyli mamy pierwszy kolor 07. Teraz zobaczmy kolejny. Kolejny kolor to 66. O, tu udało mi się wziąć gęstszy pigment i zobaczcie, że lepiej kryje. I teraz odrobinę na ciemny papier. No zdecydowanie lepiej będzie napigmentowany niż ten z Actiona. To już widzę. I kreseczki. Ok. Mamy taki nieco miedziany. I lecimy dalej. Teraz będzie taki przypominający brąz, czyli 70. Tak, tak, jest 70.
Chyba za gęsto nabrałam. Tak mi się coś wydaje. Ale jak widzicie, te kryją. Jak są gęste. Tamte nie kryły, a te kryją. I dadzą się też w dużej mierze wygładzić. Może nie bardzo idealnie, ale na pewno lepiej. I kreski. Sobie spojrzę, tak powoli wysychają. Teraz kolejny kolor, taki bardziej, jeszcze bardziej miedziano-złoty, tak bym to określiła, czyli 65. Trochę wody. O, ten mi się mocniej rozcieńczył, dobra. Ale napigmentowanie naprawdę dobre. I teraz na ciemnym papierze. Zdecydowanie na ciemnym, widzicie, robi dużo większe wrażenie taka farba. Aczkolwiek pamiętajcie też, że takie farbki można nakładać na inną farbę. Jeśli ktoś zna lisilinkę, to widzi, jak to jest stosowane, ewentualnie kaktusika. A jak nie zna, to niech pozna, bo warto. Teraz takie jasne, bardzo jasne srebro, trochę przypominające biel. Na ciemnym będzie na pewno dużo lepiej widać. O, widzę, że zapomniałam bo poprzedniej zrobić linii. Mam wrażenie, że tu dałam za dużo wody. O, dobra, tu mamy gęstą frakcję. Z jednej i z drugiej strony. Ok. Trzeba je wyczuć, po prostu trzeba wyczuć metaliczne farby, bo one jednak potrzebują tej wody dużo mniej niż taka klasyczna akwarela. I ostatni kolor 79.
I na czarnym. Przy okazji dajcie znać, czy macie jakieś doświadczenie z farbami metalicznymi, czy też nie. Jestem tego bardzo ciekawa. A tymczasem potrzebuję odrobinki czasu, żeby to podsuszyć i pokazać Wam, co też nam wyszło. Więc zaczekajcie trochę. Wracam, wysuszyłam nasze kartoniki. Jasny i ciemny i spójrzmy, jak to wygląda. Tu niepozornie, ale jak popatrzycie pod światło, to spójrzcie, jak one się świecą. Ten wybitnie, te zresztą też bardzo ładnie, więc ten połysk jest naprawdę imponujący. Dla przykładu dam Wam jeszcze ten, który był poprzednio nagrywany. To były te no-name'y z Actiona. I tutaj może tak bardzo nie widać, ale spójrzcie już. Na tej różowej już jest różnica, że ta jest fajniejsza, podobnie jak tutaj. Ale na białych kartkach to jeszcze mało widać. Więcej widać na ciemnej. Najpierw pokażę, jak wygląda. Zobaczcie. No tutaj się świecą po prostu niesamowicie. Każdy jeden kolor. I jak widzicie, są dużo bardziej gładkie, a tutaj są te z Actiona bardziej takie pomaziane, bym powiedziała. I spójrzcie, no, na świecenie tej a tej. No jest nieporównywalna różnica między nimi. Tutaj też widać, że ta różnica jest widoczna i bardziej przemawia na korzyść farb od Natalii. Tu dla porównania odcienie z Winsora Newtona, które były. Jak widzicie, na białym papierze nawet bardzo firmowe farby nie wyglądają imponująco.
Także trzeba stwierdzić, że jest to ciekawe. Szczególnie jeśli robi się jakieś małe elementy takimi metalicznymi farbami, ale na pewno trzeba się nauczyć z nimi pracować, żeby ich nie rozwadniać za bardzo, co ja zapewne chwilami zrobiłam i dlatego był problem. Ale wygląda to całkiem nieźle. W następnym odcinku pokażę Wam jeszcze inne kolory, takie świecące, metaliczne od Natalii, bo poza złotem i srebrem robi też inne kolory. Jeśli podobają Wam się te farby, które widzieliście, to jak tam na dole w opisie zostawię link do profilu na Facebooku do Natalii. Możecie się z nią skontaktować, ona co jakiś czas sprzedaje te półkostki. I możecie sobie takie półkostki od niej nabyć. A tymczasem czekajcie do następnego filmu i do zobaczenia.